Ostatni moment i ostatni element przygotowań do spływu, czyli chrzciny łodzi. Natomiast łódka znajduje się właśnie tutaj. Oto kadłub i pagaj. Żona zadbała również o odpowiedni napój wyskokowy. Ła. I na cześć mojej małżonki, która mi bardzo pomogła z całym spływem, nadaję mojej łodzi nazwę Diament. Tak wyprawy jeszcze nie zaczynałem. A że to nie jest Formuła jeden, tak więc szampan nie jest na mecie. Nie wiadomo, gdzie będzie meta. Nie wiem, ile ta moja łódka z gałęzi i banera reklamowego wytrzyma. Mm. Mam nadzieję, że meta będzie nad morzem, a jesteśmy na Śląsku. No. A ja znajduję się praktycznie przy samym zbiorniku goczałkowickim. Natomiast ta linia to jest linia tamy. Postaram się Wam teraz pokazać dokładnie moją lokalizację z użyciem telefonu. No i co? Znajduję czy nie? O, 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 o. Zobaczcie. Zapora i jezioro Goczałkowickie. Niebieska kropka. O właśnie ta to jest miejsce, gdzie, gdzie się znajduje. Tutaj nieznacznie w prawo jest złożona moja łódka. No i widać już koryto, koryto Wisły. Postaram się dopłynąć o w to miejsce.
Czy ten plan dotarcia aż nad morze uda się zrealizować, tego nie wiem. Oczywiście spływy Wisłą są wykonalne, natomiast ja nie wiem, czy jest wykonalny w takiej konwencji, jaką sobie przyjąłem. A konwencja, jak dla mnie, jest yy, survivalowa. Survivalowa osadzona w scenariuszu polskim i survivalowa osadzona jednocześnie w takim scenariuszu, który jest postapokaliptycznym. I nie chodzi o jakieś wyjęte, abstrakcyjne słowo z popkultury, bo nie chodzi o żadną apokalipsę zombie czy jakieś inne mm, dziwne bzdury rodem science fiction, tylko chodzi o coś, co faktycznie może się zadziać na świecie, co dzieje się na świecie na masową skalę. Niezależnie od tego, co jest przyczyną, scenariusz w cudzysłowie postapokaliptyczny, bo oczywiście koniec świata nie nastąpił szczęśliwie, natomiast taki scenariusz, który byśmy roboczo nazwali postapokaliptycznym, jest możliwy. I taka mała, lokalna apokalipsa dzieje się regularnie na świecie, w różnych jego miejscach. No i od tego jest właśnie ta moja survivalowa, dla uproszczenia nazywana postapokaliptyczną, konwencja tego spływu. To, na czym mi zależy, to przyjęcie scenariusza innego niż dotychczasowe, dotychczas przyjmowane w, w trakcie wypraw zagranicznych. W dwa tysiące szesnastym roku minimalizowaliśmy sprzęt do około dziesięciu jedenastu takich elementarnych przedmiotów służących do przetrwania na dwa tygodnie odległego marszu. Na Kołymie mieliśmy sprzęt, odzież, jak mogliby mieć uciekinierzy z łagrów. W Idaho z kolei w dwa tysiące dziewiętnastym roku styl typowo westernowy. Kreta dwa tysiące osiemnaście. W sumie bardzo podobny scenariusz do tego, ale w skali mikro. To znaczy ukrywamy się na wyspie, ponieważ są zamieszki, obcych biją, więc wraz z kolegą musieliśmy po prostu schronić się w dziczy, nie mając żadnych, ale to żadnych, najmniejszych nawet zapasów żywności, nawet jednego cukiereczka. Tak więc za każdym razem przyjmowaliśmy i jakąś określoną konwencję i ona zasadniczo sprowadzała się do tego, żeby minimalizować ilość rzeczy. Ponieważ były to scenariusze, no może z wyjątkiem tego łagrowego, ale przewidziane na relatywnie krótki czas. Nawet gdyby to nie był tylko nasz scenariusz wyprawy, ale gdyby to się działo naprawdę, to można byłoby zakładać, że taka sytuacja się będzie rozgrywała przez kilka do kilkunastu, maksymalnie dwudziestu paru dni. Tak więc tutaj człowiek przyjmuje zupełnie inną konwencję. Natomiast w sytuacji, w której następuje masowe zagrożenie, tak jak niegdyś ewakuowali się ludzie z różnych miejsc, z różnych miejscowości, z różnych rejonów, byli przepędzani przez innych ludzi pod groźbą śmierci, tak właśnie ja w tym scenariuszu muszę się ewakuować. I mój scenariusz postapokaliptyczny zakłada, że w miarę dogodne warunki bytowe, w miarę nieagresywni ludzie, funkcjonująca jakaś struktura, w której ja mógłbym starać się osadzić, znajduje się po prostu na wybrzeżu. Rzeki są drogami, płynącymi drogami. I ja taką płynącą drogą będę starał się ewakuować. Nie tylko z tym minimalnym zestawem przetrwania, jaki mam zawsze przy sobie w odzieży, jaki będę miał również w kamizelce, w takim taktycznym trochę stylu, E, ale będę miał również takie elementy, których normalnie na żadną wyprawę turystyczną, survivalową człowiek nie musiałby zabierać. Ale w takim scenariuszu, w którym jest masowe zagrożenie, w którym ja najpewniej nigdy nie wrócę do domu, zabieram ze sobą dużo zapasów, zabieram ze sobą dużo sprzętu. I to jest no, w kilku punktach taki sprzęt na mojej liście dość nietypowy. Na przykład duży, ciężki, kilkukilogramowy zestaw destylatora do wody, wykonany z dwóch garnków, jakichś tam innych naczyń połączonych elementami stalowy-, metalowymi. Wszystko to, co po drodze będę mijał, wszystkie miasta, miejscowości po prostu stanowią realne, chemiczne, biologiczne zagrożenie dla rzeki, ale i dla mnie, jako dla osoby, która musi z tej rzeki zaopatrywać się w wodę. Kolejna rzecz to jest broń palna. Będę miał ze sobą kałacha i dwa magazynki. Nie idę w bój, nie są to działania taktyczne. To jest taki scenariusz, w którym jest to sprzęt, broń, która służy do samoobrony. Nie zamierzam podejmować żadnych działań agresywnych, zaczepnych wobec innych ludzi, ale w tym postapokaliptycznym, postapokaliptycznym scenariuszu miałoby to rację bytu. Z pewnością kałach jest może trochę przerysowany. Pewnie w realnym świecie, nie wiem, wydaje mi się, że może wolałbym jakiś mniejszy, lżejszy mm, egzemplarz broni. Natomiast no, kałach duży, ciężki, jednocześnie amunicja też duża i ciężka, e, ale akurat taki, taką broń posiadam, więc taką bronią płynę. Zaznaczę, to nie jest broń prawdziwa, to znaczy ona jest prawdziwa, ale jest pozbawiona cech bojowych, jest zdekowana przez Centralne Laboratorium Kryminalistyczne, tak więc ma wszystkie papiery, ma oznaczone numery i na pewno w trakcie odcinków jeszcze ta broń wystąpi, pokażę i omówię ją. Ale świetnie odegra dla mnie ten taki atrybut gościa, który w scenariuszu postapokaliptycznym musi przemierzać wielkie kilometry, aby dostać się gdzieś w jakieś bezpieczne rejony. Do tej łodzi wejdzie wiele dziesiąt kilogramów. No ja ważę osiemdziesiąt kilogramów, cały sprzęt, nie wiem, może sześćdziesiąt nawet, zliczając zapas wody, który również ze sobą zabieram, tak? Na starcie będę miał około szesnastu litrów wody, no to jest bardzo dużo. Natomiast te litry wody pozwolą mi odpłynąć możliwie daleko od tego miejsca rozpoczęcia wyprawy, jeszcze bez konieczności korzystania z destylatora. Idea jest taka, że w całym tym scenariuszu będę starał się oczywiście unikać cywilizacji. Co to znaczy? Na potrzeby mojego realnego przemieszczania kilometrów nie zamierzam i nie będę, nawet jeżeli to by przeważyło na powodzeniu wyprawy, to nie będę zachodził do sklepów spożywczych, korzystał z restauracji, podpierał się jakimkolwiek wsparciem zewnętrznym. To jest dla mnie bardzo ważne, aby spróbować ten dystans możliwie daleki, nie wiem jeszcze jaki, ale możliwie daleki, do morza stąd jest bodajże dziewięćset czterdzieści kilometrów.
Postaram się samodzielnie pokonać, właśnie z tymi moimi rozbudowanymi zapasami. Więc nie podpieram się cywilizacją i nie szukam kontaktu z ludźmi. Spływ Wisłą w świecie, który normalnie funkcjonuje, oczywiście to jest rzecz niemożliwa, aby w całości uniknąć ludzi, ponieważ przepływam przez wielkie miasta, będą mnie widzieli z brzegu, będą mnie widzieli z mostów. Nie będę starał się jakoś szczególnie przed tym, nie wiem, chować, nurkować czy iść po dnie. E, po prostu przepłynę. I druga rzecz, w szczególności w tej części Polski, tutaj na Śląsku, na Śląskim i w Małopolskim, jest dużo przeszkód na Wiśle. Tymi przeszkodami są śluzy. Będę musiał na pewno do takiej śluzy się zbliżyć, nawiązać kontakt z obsługą tej śluzy, o ile ta obsługa, ta obsługa jeszcze tam jest po sezonie, no jest w końcu koniec września, e, więc możliwe, że tych ludzi tam nie będzie. Jeżeli tych ludzi nie będzie, to muszę robić przenoski. W niektórych momentach te przenoski, chyba najdłuższa z tego co czytałem, to jest ponad siedemset metrów. Z dużą ilością sprzętu i z bardzo ciężką łodzią jak dla innego człowieka. Ciężką i nieporęczną. Na pewno nie będę podpierał się żadną aprowizacją, zdobywaniem zapasów w oparciu o po prostu kupił. Jeżeli znajdę człowieka, spotkam człowieka dobrej woli, e, który będzie szukał ze mną aktywnie kontaktu, podpłynie, zapyta i bardzo coś będzie chciał mi dać, to zakładam, że jeżeli coś takiego się zdarzy, to w tym całym scenariuszu na prawie miesiąc, który zakładam, przyjmę taką pomoc, bo wiem, że w życiu różnie bywa, wiem, że w takich scenariuszach też różnie bywa. Ja gdybym miał dużą ilość zapasów, starałbym się na pewno w takim postapokaliptycznym scenariuszu wejść w jakiś układ wymienny, jakiś barter, jakiś handel. Chociażby z tego powodu mam przy sobie niewielką ilość alkoholu, mam jeszcze jakieś inne towary na wymianę, więc zakładam, że takiemu człowiekowi, jeżeli, nie wiem, on mi da konserwę, to ja mu może coś innego odpalę. Bo pewnie tak bym działał w scenariuszu post-apo. No i to chyba tyle o konwencji. Wydaje mi się, że najważniejsze powiedziałem. O ciężkim sprzęcie, o broni, o destylatorze, o niekorzystaniu ze sklepów, z restauracji, unikaniu ludzi na tyle, na ile to jest możliwe, działaniu samodzielnie przez ten prawie miesiąc czasu. Wydaje mi się, jeżeli dobrze pamiętam, muszę spojrzeć w notes, bo nie wiedziałem, czy będę startował wczoraj, czy dziś, ale wydaje mi się, że cały ten scenariusz jest na maksymalnie dwadzieścia sześć pełnych dób, licząc od teraz, od dzisiaj rano, czyli od dwudziestego ósmego września. Właśnie zaliczyłem pierwszą przenoskę. Minąłem ten jaz. Jest godzina już szesnasta. Ja nie wiem, czy upłynąłem dwa kilometry, pewnie nawet nie. Nie mam rzeki rozpoznanej, bo zakładałem, że w scenariuszu postapokaliptycznym no to nie ma co rozpoznawać jej kilometr po kilometrze w oparciu o internetowe zasoby. No i już wiem po tym, po tych paru godzinach, że to będzie główna teraz główne wyzwanie i mordęga. Przenoszenie rzeczy i przenoszenie łódki. No do łódki dobrze, że mam kółka, do rzeczy niestety mam ręce i plecy.
Tak więc z rozpoznaniem brzegu rzeki, przeniesieniem rzeczy chodziłem chyba z siedem czy osiem razy. Jeżeli czegoś nie wymyślę na te przenoski, żeby to szło szybko, to mogę zapomnieć o Gdańsku, przynajmniej takie mam wrażenie na dzisiaj. Ale po doświadczeniach ze wcześniejszych wypraw wiem, że nie ma co wpadać w panikę. Pierwszy kontakt z przyrodą jest zawsze zaskakujący, ale z kolejnymi dniami się wyszukuje jakieś metody. Nawet takie coś to już jest dla mnie spora przeszkoda. Wystawiłem rzeczy, odciążyłem łódkę, no a sam brocąc musiałem ją przepchnąć. No, taka sytuacja. Mam nadzieję, że nic nie rozprułem. Łódka już czeka po drugiej stronie tego progu. A ja jeszcze robię ostatnie kursy z rzeczami. Chciałem nagrać bardzo proste ujęcie, jak wchodzę i znikam za górką, ale tam jest droga, no i widziałem samochód. Mam nadzieję, że tu nie będzie zjeżdżał. Może z kajakiem, cholera wie. Utwardzana gruntowa droga. Natomiast ja e, staram się, jak to tylko możliwe, nie zwracać na siebie uwagi, ale jako że scenariusz się już rozpoczął. O, ktoś przyszedł. Nie! Kuba! Tutaj nie ma samochodu! W postapokaliptycznym scenariuszu, w którym wypada mieć broń palną dla samoobrony, no to nie tylko chodzi o przeniesienie sprzętu, ale o to, żeby w jakimkolwiek minimalnym, minimalnym, podkreślam, reżimie taktycznym działać, a taki reżim oznacza, że po prostu jeżeli masz klamkę, no to już powinieneś mieć ją przede wszystkim cały czas przy sobie, tak? Gdzieś tam na wysokości tej drugiej linii, czyli no wiadomo, ciuchy, wszystko to, co jest niezbędne dla survivalu i przeżycia, skrajnie trudnego. A druga linia, no w moim przypadku to jest to jest to moje oporządzenie, kamizelka. Mam, mam w niej jeden magazynek. No i jest tym dużo rąbania, tak? Zamiast przenieść wszystko na raz, no to trzeba iść i wracać i ciągle te dodatkowe pięć kilo mieć na sobie. No dobra, to ja spadam, bo tu jest miejsce z dojazdem, jak przed chwilą widać było. Był człowiek, pytał, czy tu jest jakiś samochód. Eee, to oznacza, że no w takich miejscach trzeba przebywać jak najkrócej.
A jeszcze tylko zaznaczę w tym moim minimalnym, minimalnym, podkreślam, reżimie taktycznym. E, możecie się zastanawiać, po co jest ten worek czarny foliowy. No, dla pozoracyjnego maskowania mojej broni. To znaczy, ktoś ma widzieć, że ja przenoszę na ciele jakiś bezwładny kształt, e, a nie kałacha, tak? Charakterystyczny, charakterystyczne linie i kształt, czy też w ogóle jakąkolwiek broń. E, to byłoby dobre i w scenariuszu postapokaliptycznym, no, żeby zawsze mieć ten argument z zaskoczenia, a z kolei w realnym świecie, w którym teraz jestem i staram się po prostu pokonywać kolejne setki metrów, no to dobrze byłoby, żeby osoba postronna, która mnie zobaczy, nawet jeżeli ja sądzę, że nikt mnie nie widzi, to ktoś mnie może widzieć zawsze, no to po prostu, żeby nie zadzwoniła na policję, żebym nie musiał się tłumaczyć. Mimo że to jest broń pozbawiona cech bojowych, to znaczy nie jest broń w rozumieniu ustawy o broni i amunicji, no mimo wszystko wolałbym uniknąć wizyty patrolu. Ale jeżeli takoby się zdarzy, dam wam uczciwie znać. Dobra, no to ja spadam. Tego typu przeszkoda dla normalnego kajaka czy kanu to w sumie nie jest duże wyzwanie, po prostu idzie się z rozpędu górą. No ale dla mojej łupinki niestety to może być ostatnia przeszkoda przed rozpruciem kadłuba. Poszycia w zasadzie kadłuba. Ja tutaj wskoczyłem na drzewo. Nie jestem na lądzie, tylko jestem na tego typu powalonym w nurcie rzeki drzewku. No dobra, przeszedłem. Tędy, tędy, tędy. I stoję na niespodziance od bobrów. Tak więc pełna ekwilibrystyka. Byle nie utopić telefonu, który robi mi świetnie za podręczną małą kamerkę. Udało się łódkę przepchnąć po pniu, na którym stoję. Tak więc śmigam dalej. Chociaż jeszcze kilometr, żeby urwać przed zachodem słońca.
A to jest moje śniadanie. Zalane wczoraj płatki owsiane błyskawiczne, pomieszane ze słonecznikiem, odrobiną żurawiny, odrobiną rodzynek i suszonego banana. A te trzy kształty, raz, dwa i trzy, to jest, to są trzy kostki z racji Seven Oceans. Tak więc wszystko wczoraj wieczorem było zalane wodą. A teraz zamierzam dolać do tego odrobinę wrzątku, no i wymieszać. Powinno być zjadliwe. A tak wygląda dosuszanie garnków, aby nie musieć ich niczym wycierać i żeby potem móc włożyć do nich żywność. Tak więc przyspieszone odparowanie.
Jeżeli chcesz poznać więcej naszych przygód, subskrybuj kanał Universal Survival. A jeżeli chcesz wziąć udział w przygodzie, sprawdź ofertę na stronie universal survival kropka p l.